Dawaj gargamy! Dobrze gargamy, spokojnie, prawa ręka wysoko! Prawa ręka wysoko! Dobrze, dobrze! Gargamy leci, dobrze! Dobrze gargamy! Nie daj tego gargamy! Przyciskaj go, go. Gargamel, broń z tego! A to jest ciężko. Dawaj, Grywa, Gargamel! Już to nim. Stań na nogi! Mógł mógł nogi. pod udusi, ale... Naciskaj go! Wstawaj. Wstawaj! Staj na nogi! No, no, się, może poddać. Nie udusi cię! Gargamel! Dobrze, Gargamel, ekstra! Dobrze. Nie musiał tracić sił po tym. Dużo sił żeby z tego wyjść. Ale... On jest majkutem, a... Będziesz stakiwał na biodrowy, uważaj! Dobrze, idzie. Wyżej ręce! on prawy! Ekstra! Dobrze. Dobrze. Dobrze! Teraz go masz! Teraz ustabilizuj kończysz! Placy, placy! Dobrze! Tak, tak! Dobrze. On pracy. jest, już jest twój! No i masz pleca! Dobrze, kartabel! Rwij, to rwij! Urwij, mówią! Urwij! Urwij, Dobrze, z tego! Zablokuj, zablokuj rękę, nie daj im wyciągnąć! Za... No! Dobrze! dobrze, dobrze i bij! Kontrola i bij! Lewa ręka za bark, prawą Dawaj Gargamel, to co zawsze! To co zawsze! Dobrze! Wpinaj się! Wpinaj! Wkręć się do gardy! Wypnij, wciągnij go. On to umie, on to zawsze ze mną robi. Gargamel, wciągaj do gardy na spokojnie. Dobrze!

Матрошка, маше есэнс, маше есэнс, маше есэнс. Спокойно, маше есэнс, маше есэнс, маше есэнс. Целая леста на кольце.